Cześć, witam Was, witam z tej strony Dawid Ćwikła, witam w kolejnym moim nagraniu wideo. Pokażę Wam ciekawą kolejną funkcję w One UI 6 na moim S23+. Mianowicie jest to funkcja zwana tutaj Extend Unlock. Co prawda ona już była prędzej w One UI 5.1 na moim S20 FE 5G, ale tam się znana była jako Smart Unlock. Czyli po prostu to było to samo, ale inaczej nazywało się. Ja nie wiem, czy ja wam tego nie pokazywałem, ale nie mogłem znaleźć filmiku stricte na ten temat. Wyłącznie. Być może wspominałem na przykład w filmie na temat nowości w One UI 5 albo coś, albo 4, coś takiego, ale tak szerzej o tym nie mówiłem. Nie? A co to jest Extend Unlock? Rozszerzone odblokowanie, dosłownie tłumacząc. No jest to takie coś, co po prostu pozwala na odblokowanie telefonu i nie blokowanie go w określonych sytuacjach. Na przykład jak jesteś w określonej lokalizacji, masz zegarek, smartwatcha połączone przez Bluetooth, nie? Albo jak masz telefon w ręku, a żeby się po prostu nie blokował co chwilę, nie? No, to może być ciekawe, więc postanowiłem wam to pokazać. Długo nie będzie, tak już omówię tylko dostępne funkcje i na tym skończymy. Tylko włączę, wiecie co, bo zapomniałem. Włączę sobie tylko nie przeszkadzać, żeby nam tutaj nic nie przychodziło. A nie, dobrze, włączyłem. A dźwięk jest tylko wyłączony, ale dźwięk tutaj akurat będzie zbędny. Także, bo ja nie nagrywam ekranu, tylko nagrywam kamerę. Kamerą. Dobra, żeby do tego przejść, do tego Extend Unlock, to wchodzimy do kolejno, do panelu ze skrótami, potem ustawienia, czyli zębatka. O, szukamy teraz tej ekran blokady. Proszę, ekran blokady. I tu powinna być opcja Extend Unlock. Cyk. Musimy podać kod PIN albo wzór lub hasło, nie?
W porządku. I co to jest to rozszerzone odblokowanie właśnie? Utrzymuj urządzenie w stanie odblokowanym, gdy masz je przy sobie, w określonych zaufanych miejscach lub w pobliżu zaufanych urządzeń. Ha, widzicie? To jest to właśnie, o czym mówiłem. I teraz ty możesz sobie to skonfigurować. Wykrywanie kontaktu z ciałem. Wyłączono i kliknij, aby włączyć. O. I tu o co tu chodzi? Używaj wykrywania kontaktu z ciałem. Gdy odblokujesz urządzenie, pozostanie ono gdy odblokujesz urządzenie, pozostanie ono odblokowane, dopóki będzie wykrywało ruch, na przykład dopóki będziesz chodził, mając je przy sobie. To urządzenie będzie odblokowane przez maksymalnie 4 godziny lub do czasu, gdy je odłożysz. Ty po prostu tą funkcję możesz tu sobie włączyć. Pamiętaj, wykrywanie kontaktu z ciałem nie odróżnia ciebie od innych użytkowników. Jeśli inna osoba weźmie odblokowane urządzenie, będzie mogła go użyć. Tak, bo to nie rozpozna, czy to jesteś ty, czy twoja siostra, albo brat i tak dalej, czy mama i tak dalej, nie? Także pamiętaj o tym, nie? Dobra, no i włączone i teraz jak zablokuję telefon, oczywiście teraz się nie rusza, więc odblokuję za pomocą odcisku palca, ale jak ja bym chodził, a znowu muszę kod PIN podać, żeby przejść do tej funkcji. Robię to oczywiście poza kadrem, dla bezpieczeństwa. Jeżeli ta opcja jest włączona i będziesz chodził z urządzeniem w ręku, to po prostu, albo w kieszeni, to po prostu będzie ono odblokowane do 4 godzin maksymalnie. Nic więcej, nie? Więc wyłączę sobie to tylko i jedziemy dalej. Zaufane miejsca. Dodano 0 miejsc. Aby uzyskać lepszy efekt, włącz lokalizację urządzenia, korzystającą z usługi lokalizacyjnej Google'a. Tak, i po prostu klikasz OK, żeby włączyć GPS i tutaj możesz sobie dodać konto Google, konto Google, albo nie, konto Samsung chyba. No bo to jest zrobione i to jest zrobione na jeden mój adres e-mail, więc teraz nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest Google, czy Samsung.
No, to albo to, więc no teraz wam nie powiem, ale prawdopodobnie to będzie Google. I tu możesz sobie dodać miejsca. Dom musi być dodany, to tego nie usuniesz. I tu jest to opisane tak. Odblokowane urządzenie nie włączy blokady, dopóki nie opuścisz zaufanego miejsca lub jego okolic. Ale pamiętaj, musisz mieć włączonego GPS-a. To urządzenie pozostanie odblokowane przez maksymalnie również 4 godziny lub do czasu, gdy opuścisz jedno z zaufanych miejsc. Funkcja wykorzystuje Twoją dokładną lokalizację GPS, aby zapewnić precyzję. No właśnie. I tu sobie możesz dodać miejsce na podstawie map Google'a. Sobie tu wybierasz, nie? Wyszukiwarka, asystent i voice, czyli po prostu sobie możesz tutaj wyszukać za pomocą tej lupki jakiegoś miejsca i sobie je dodajesz, nie? Nie będę tego teraz pokazywał, bo nie chcę przedłużać materiału. Będą pytania, to proszę pytać. I wybierasz miejsce i sobie je dodajesz, nie? No na przykład, nie wiem. Pałac Kultury i Nauki. Warszawa. Proszę bardzo. O, i widzicie, wybrałem i jak widzicie, macie tu miejsce na tej całej pniesce i takie kółko, takie kółko niebieskie jest tutaj, nie? Czyli to jest właśnie ten obszar. No i klikasz, wybierz tę lokalizację. OK. I już jest dodane, widzicie? Żeby sobie usunąć, to klikasz na pozycję i tu jest opcja. Usuń i zmień nazwę i edytuj adres. Czyli po prostu zmienić możesz lokalizację na inną, nie? Ja sobie to po prostu usunę, bo ja tego nie będę używał. No i ostatnia funkcja, zaufane urządzenia. O co tu chodzi? Gdy odblokujesz urządzenie, pozostanie odblokowane, dopóki będziesz połączony, dopóki będzie połączone to urządzenie, czyli telefon, z którymś z wymienionych wyżej zaufanych urządzeń.
Z którymś z wymienionych wyżej zaufanych urządzeń, tak? Na przykład zegarkiem z Bluetooth lub systemem samochodowym. Urządzenie będzie odblokowane przez maksymalnie także 4 godziny lub do czasu odblokowania odłączenia go. Jeszcze raz. Urządzenie będzie odblokowane przez maksymalnie także 4 godziny lub do czasu odłączenia od wszystkich zaufanych urządzeń. Wszystkich, bo pamiętajcie, że Bluetooth może być sparowany z kilkoma urządzeniami, ale dane urządzenie, czyli drugie, musi to obsługiwać. Gdy rozszerzone odblokowanie jest aktywne, możesz w dowolnym momencie wymusić zablokowanie urządzenia. Otwórz menu zasilania i kliknij blokada. Czyli menu zasilania, czyli po prostu to. Wyłączania telefonu. Ale tryb blokady to nie jest chyba to samo. A nie, tak, tryb blokady. To się nazywa tryb blokady, a nie blokada. No. Odblokuję tylko ekran. Proszę. Aha, jeszcze raz muszę to tutaj. No i to jest no i to jest właśnie ta ostatnia funkcja i tutaj sobie możesz dodać zaufane urządzenie. Aby dodać zaufane urządzenie, najpierw sparuj je z tym urządzeniem przez Bluetooth. Następnie powróć do tego ekranu i do konfiguracji. Sparuj nowe urządzenie. No to jak sobie na to klikniesz, to przejdziesz do Bluetootha. Nie? On jest teraz w tej chwili u mnie wyłączony, dlatego nie było listy. Ale widzicie, i teraz mogę sobie na przykład JBL Go dodać, to nie musi być smartwatch. To może być głos słuchawki Bluetooth też mogą być. Na przykład ja tutaj mam dodane moje słuchawki Edifier. Muszę je tylko znaleźć. To ja wam pokażę na tym właśnie Bluetooth, że to działa. Czekajcie, bo to jest gdzieś wyżej chyba.
Samsung to nie, bo to jest telefon. No dobra, tu jest ten JBL Go, to muszę po niego pójść. A jest, dobra, sam. Edifier, tylko tu. Edifier W800 BT+. Pyk. Urządzenie Edifier W800 BT Plus będzie utrzymywało to urządzenie w stanie odblokowanym. Nawet jeśli inna osoba będzie je trzymać. O, no właśnie, tak jak ta pierwsza opcja dotycząca się tego ruchu, nie? Będzie je trzymała, gdy oba urządzenia będą połączone. Połączone, tak. No, ty po prostu jakby ktoś dorwie twój telefon i na przykład ty będziesz sparowany z tymi słuchawkami, czy z zegarkiem, czy czymkolwiek, to po prostu będzie można używać telefonu, nie? Także używaj tej funkcji Extend Unlock albo Smart Unlock w starszych Samsungach, nie? W starszych wersjach nakładki One UI. Ostrożnie, bo możesz tego pożałować, nie? O, no i proszę bardzo, dodałem. I teraz włączymy. Normalnie telefon się blokuje, nie? Bo nie jestem sparowany. Dobra, to włączymy słuchawki. A czekajcie, muszę zatrzymać na chwilkę. O, nagrywanie, muszę zatrzymać na chwilę. Jestem z wami z powrotem, także teraz sobie zatrzymam. Jestem z wami z powrotem, teraz sobie uruchomię słuchawki. Nie, nie nacisłem włącznika. One nie są rozładowane, bo ja ich używałem. Więc one są naładowane. Tylko trzeba dłużej trzymać power. Chyba że jak padła bateria. Nie, nie, nie. Nie chcę trybu parowania. Normalny tryb standby. Moja bo tu jest dioda, wiecie, ja sobie tą diodę zasłaniam palcem. To powinno być wyodrębnione. Oglądaliście film na moim kanale o tych słuchawkach, bo ja robiłem, pokazywałem je wam. O, teraz jest tryb standby, bo jest niebieska dioda. Dobra. Tak. I teraz telefon się blokuje, nie? To teraz weźmiemy Bluetooth i sparujemy się ze słuchawkami, które dodałem do tej funkcji Extend Unlock. Więc szukamy je w urządzeniach Bluetooth.
A jest Nokia. O, to już przeleciałem. No, bo one gdzieś są w środku, więc, ale tu, no dobra, tu na samej górze. Proszę. Podpiąłem do połączeń ich dźwięków, pozostało 75% baterii w słuchawkach, nie? No, bo ja je ładowałem niedawno. Także spoko. I działa. Wyłączamy ekran i ten ekran, możemy teraz tego przesunąć i działa. Blokady nie ma. Zobaczcie. A jak wyłączę Bluetooth, pyk. I blokada jest. Proszę, już pyta o kod. No dobra, odblokuję za pomocą linii papilarnej, żeby kodu nie pokazywać. Włączymy Bluetooth w telefonie ponownie. I wybierzemy słuchawki. Nie wiem, czy one się teraz A nie, dobrze, podpięły się. I dobra, gotowe i działa. Jeżeli nie będzie wam działało, to może tak być, bo jak teraz, jak ja się podpiąłem z powrotem i to nie działa, nie? To trzeba raz odblokować za pomocą kodu bądź linii i teraz powinno być dobrze. Proszę. Widzicie? Najpierw musi być odblokowany, czekajcie, najpierw musi być urządzenie sparowane już przez Bluetooth, a dopiero później może być odblokowany jeszcze raz telefon. I później już tej blokady nie ma. No, dobra. Mam nadzieję, że rozumiecie. Wyłączyłem Bluetooth. To blokada działa cały czas, nie? Bo prosi o kod, nie? PIN do telefonu. A jak włączę teraz sobie znowu Bluetootha i wybiorę słuchawki, proszę, i przesunę palcem, to prosi dalej o kod, nie? Ale jak go raz wprowadzisz albo odblokujesz za pomocą biometrii, to po prostu już tej prośby o kod nie ma. Proszę. O nie, oj, czekajcie, no, przesunąłem, włączyłem aplikację. No i tutaj tak to wygląda, nie? Więc po prostu to byłyby te wszystkie funkcje, te trzy.
O. Czyli możesz sobie automatycznie odblokowywać i trzymać odblokowany telefon przy użyciu ruchu i kontaktu z ciałem za pomocą GPS-a, czyli dodane miejsca możesz sobie tutaj konfigurować i dzięki temu, jak się na przykład znajdziesz w szkole, albo w jakimś domu, albo u znajomych, to telefon będziesz miał odblokowany, ale uwaga! Stawiaj uwagę na bezpieczeństwo, nie dodawaj 50 tysięcy miejsc, gdzie się znajdujesz, bo w końcu się zapomnisz i będziesz miał telefon odblokowany wszędzie, nie? Ja nie wiem, czy tu jest jakieś ograniczenie ilości miejsc, bo ja takiej funkcji nie używam. Nie? No. Podobnie jeśli chodzi o kontakt z ciałem, jak ktoś będzie miał twój telefon, no chociażby znajomy, kolega, koleżanka, to ona też się będzie ruszała, nie? Też będzie wykrywało to jako ty. Więc tutaj jest takie najmniej bezpieczne, ten kontakt z ciałem. A najbardziej bezpieczny z tych trzech pozycji, z tych trzech funkcji według mnie są zaufane urządzenia Bluetooth. Bo Bluetooth jest tam do 15 metrów czy do iluś, ale to też nie jest idealne. Bo po pierwsze, ktoś może założyć twoje słuchawki, żeby sobie ich posłuchać. Nie? Po drugie, ktoś może być, ty możesz być sparowany z tymi słuchawkami właśnie, sparowana, sparowany, to i ktoś będzie miał je sobie na uszach, żeby muzyki posłuchać, nie? Sobie je sprawdzić, jak grają. To też niedobrze, nie? Jeżeli tak by ktoś chciał, to proszę, to daj komuś te słuchawki, ale żeby sobie sparował ze swoim urządzeniem. No. Także dodawać 50 urządzeń Bluetooth, z którymi jest też sparowany, komputera, tam nie wiem, słuchawek, właśnie zegarka i tak dalej, to bym nie dodawał. Jak już, to tutaj tak jak jest pokazany właśnie zegarek, smartwatch. Nie? To bym tylko dodał do tej funkcji, bo zegarka to ty nosisz. A słuchawek, no nie dodawałbym chyba raczej, no pokazałem wam na słuchawkach, że to działa, bo ja smartwatcha nie mam. Nie?
A zaufane miejsca, to tutaj ja bym dodawał sobie tylko dom, tak jak tu jest domyślnie dodany i tego się nie da usunąć, zmienić z map Google'a, nie? Jeżeli masz pobraną mapę offline, nie, do domu, to będzie ci działało. Możesz sobie to włączyć, nie? Lokalizację domu, o. I wtedy dokładność lokalizacji nie jest gwarantowana. Zaufane miejsca mają zasięg 125 metrów. O, to bardzo dużo. No i widzicie, to tak to wygląda, nie? Pobrało moją lokalizację z map Google'a. Bo akurat z map Google'a z sieci komórkowej, bo prawdopodobnie, bo GPS w domu nie zadziała. Więc ja sobie to wyłączę, żeby mi to nie działało. No i to tak to wygląda, nie? I konto Google sobie to wybierasz, bo to na podstawie map Google'a działa, nie Samsung. No i to byłoby tyle. Tu masz jeszcze więcej informacji o rozszerzonym odblokowaniu, czyli sobie możesz kliknąć i przejść do supportu Samsunga, do wsparcia technicznego. Nie, Google'a. Czyli to nie jest funkcja Samsunga, to jest funkcja Google'a. To ale się dowiedziałem teraz. Ale ja wam tego nie pokazywałem bardziej szczegółowo, tak jak teraz na filmie. Prędzej jak już, to tylko tak pobieżnie wspomniałem, że jest taka funkcja, która pozwala na takie coś, nie? To tu mi się włączył ten Google. No, dobra. Będę się z wami żegnał. Do zobaczenia. Z tej strony był Dawid Ćwikła. Temat wyczerpałem. Jak będą jakieś pytania, to pisać w komentarzu. Mam nadzieję, że funkcja może być przydatna, ale ostrożnie, korzystajcie z niej ostrożnie. Bo mówię, nie dodawajcie 50 urządzeń Bluetooth, nie dodawajcie 10 tysięcy miejsc, w których się znajdujesz, nie? Tylko po prostu dodaj tam jedno czy dwa najczęściej takie miejsca, w których przebywasz z telefonem i więcej nie. Bluetooth dodawaj tylko jedno urządzenie, najlepiej zegarek. Jeżeli zegarka nie masz, to nie dodawaj niczego. No i ruch z ciałem, kontakt z ciałem, przepraszam. Tej funkcji kontaktu z ciałem bym nie używał wcale, bo to jest najmniej bezpiecznie korzystać z tej funkcji, nie? No, bo to jest najłatwiej oszukać. Dobra, tyle w temacie. Z tej strony Dawid Ćwikła. Cześć, pozdrawiam was wszystkich. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć.